Odnajdzie w zadaniu, nie? I nie powinniśmy gadać, bo to jest
Ja myślę, że kto się nie odnajdzie, że my go nie będziemy mogli znaleźć gdzieś.
Ale czemu on się... Mi nie chodzi o nic, nie chodzi o tą, o tą rzecz.
A może nie odnajdzie w zadaniu, w sensie, że coś...
Jezu, przecież to Ruda powiedziała teraz, słuchaj puchy.
Tak. Słuchajcie, jedno, ja chcę tylko jedno...
Bo dopiero teraz ja zacząłem was słuchać.
Ja w ogóle o czym innym chcę powiedzieć.
Ale to jest
O zadaniu, i abstrahując od tego, co będzie, mieliśmy my wybrać wspólnie, a ziomek w trakcie obrad, jak sobie rozmawialiśmy, on tak, dobra, to ja idę.
Siema, Pawełek.
Nie ma samowolek, my działamy jako drużyna.
Było dar, takie darcie mordy, że ja też na jego miejscu.
A, sprytnie.
Po mojej prawej stoi głupia prostytutka. Nieraz ciągnęła na tu mojego małego p***a. Leży na podłodze głupia kurwa kanapka. Zadzwońcie po Borysa, bo będzie dokładka. Jebać kurwa Borysa, w dupę! Jedziesz nią, ty...
Czekaj, co? Tak. Ode... No to mo- odebrałaś?
Co za pierdolona łama.
On przystojniejszy. Wow, kurde. Nie chciałam, nie chciałam aż tyle pokazać. Trochę. A gdzie koszula? No nie mam koszuli. <laughs> Nie chciałam, no nie chciałam.
Son Flick, ten. Y, cześć! O Jezu, czekaj, ja cofnę i wszystkich przywitam, bo jestem miła. Y, cześć, spoko Johnny. Cześć. Y, pozdro też od razu. Lepiej mi pogratulujcie.
Mam tak. Jeden cheeseburger, drugi cheeseburger, trzeci cheeseburger, czwarty cheeseburger, piąty cheeseburger i Big Mac. And the fucking Big Mac. A na przepitkę mamy Liptona.
Jedz sobie, kochanie. Smacznego.
Ostatnie dni kurwa wolności. Dieta wjeżdża. Redukcja.
Coś kręcisz.
No nie, ja zamówiłem już rzecz do, do pływania.
Ale mam babcine dresy. Nie jestem, wiesz... I co? Ja nie jestem dobrze ubrana, wiesz, ładnie, żeby tutaj się prezentować jakoś. <laughs> I co teraz? Co ty robisz? No Artur mi napisał, włącz folkami wstań.
To nie. Aha, ty musisz na O B S wyłączyć kamerkę.
Jezu, jak ciężko.
O kurwa. Jestem.
No. Boże! No nie, ale ogólnie ja w tej spódniczce dosłownie byłam na rozpoczęciu roku szkolnego. No i było dobrze i nikt się nie czepiał. A wy macie jakieś dziwne myśli. No weź już tak nie rób. <laughs> Idę w bluzie, w bluzie, w bluzie idę, daj mi spokój.
Zakonnica. Ty f*** z nogawki wypada. Skrzyżuj nogi.
A, skrzyżuj nogi. O Boże, no. Pasuje, pasuje. I będę w bluzie, będę w bluzie. I będzie git, i będzie... To jest jednak sukienka. Wcześniej byłam w spódniczce, ja byłam inaczej wcześniej ubrana. To jest trochę innego. Idę w bluzie. Porządnie. Pasuje, pasuje. A
To na przykład?
Mm, nie.
Czy na to nigdy nie wpadłaś?
Nie, no. Ale ja wyglądam porządnie. <laughs> I taka to rozmowa. No wyglądam akurat. No przecież ja jestem taką grzeczną blondynką. Ta pani, która podpisywała ze mną umowę, też powiedziała, że fajnie, że pani zawsze jest zadowolona. <laughs> Bo tłumaczyła mi, że internet nie działa, ale byłam dla niej taka miła.
To się nazywa brak asertywności, a nie.
I ona była taka, że fajnie, że pani się cieszy. Piotras, uspokój się.
Chyba tak jest, Sati. Chyba masz rację.
A Sati, No to jest prawda, że ja mogę chodzić w swetrze, ale wiesz, raz na jakiś czas. Pogadali, no. Tak, pogadali. Dobra, muszę się rozebrać, będzie mi zimno, jak wyjdę. Co?
Mi mu screenshota robi, ty się ubierałaś po to, żeby się rozbierać teraz, tak?
Mamo, jakby co to słychać się na streamie? Powiedz mi, bo wszyscy się pytają, to jest takie trochę niekomfortowe pytanie. Jaką ty miałaś rozmiar y, piersi przed ciążą? Taki jak ja, podobny, a miałaś?
Tak, Amelusia, też nie miałam nic piersi, płaska była.
No to tak jak ja, to pa.
No pa.
No widzicie, mama też była płaska. Tak jak ja, płaska. <laughs> Też była płaska. Yy, a, i poszłam, bo myślałam, że gra w Fortnite'a. Bo tak widziałam, że nikt nie gra w tego Fortnite'a i ja już nie pomyślałam, y, że... że to może być współpraca. I ja wchodzę taka zajarana do niego, mówię tak, Boże, Otis, ja nie widziałam, żeby nikt grał w Fortnite'a. Słuchaj, dziewiątego będzie Nightmares, że będzie Halloween, że ja kocham, oh my god, że kocham Fortnite. I on to czyta i on tak... E, co ja właśnie przeczytałem? Jezu, cieszę się, że lubisz Fortnite'a, my też tutaj wszyscy lubimy. A ja mówię tak, <laughs> ale wstyd! I wyszłam. Co, co, co tu zrobić? Więc jako kobieta sięgnęłam po instrukcję. Jakie mam się na sobie skarpetki? Takie. I na instrukcji jest napisane, że ja mam to L, R. Czyli naprawdę trzeba było od lewej do prawej. Describe what you see. Beard.
A masz całkiem, całkiem się... Oj. Oj, oj.
Strzelasz troszkę. Mam ekspres, ale nie zrobię Spice Pumpkin Latte.
No to trzeba syrop dyniowy robić.
No właśnie. To się nie opłaca w ogóle.
Dobra, i to musi wyschnąć.
Jak wyschnąć?
No, bo to żel. Tylko...
A przecież to szybko wyschnie, czy nie?
No tak, jeszcze mam... Mm...
A ja mam pytanie do ciebie.
Lakier. Tak?
Wodoodporny. To jak ja to zmyję później?
Mm. Szamponem? I guess. Chyba
A masz szampon ze sobą? Bo ogólnie nie używam zbytnio.
A.
Chcesz jeszcze tego żelu?
Nie, akurat o szamponie nie pomyślałam.
No i widzisz. A niby kobiety myślą o wszystkim.
No, prawie o wszystkim pomyślałam. Nawet nożyczki wzięłam jakieś takie.
Nożyczki akurat mam.
Ale nie wiedziałam, czy...
Tutaj jesteście! Mam dla was misję! Dzisiaj ukradniemy księżyc!
Nie wiedziałem.
Ale kurwa nieszczęśliwy przypadek.
Tak, jeden strzał wystarczy z moim kolegą, żeby cię kurwa na, na hita
No. Ale we dwóch na jednego, tak? Chcecie?
Nie, nie, ja jeden na jeden. Wyjebę ci kurwa lutę, a później twojego kolegę skopę jak psa.
A pokażesz mi, jakbyś tą lutę wyjebał? No.
O, o, o! I, pa, I teraz to jest ten moment, jak spojrzałem się na górę, że on mówi, jakiś tam mój ziomek, że on go zna i że on streamuje na żywo. I ja wtedy mówię, ja pierdolę.
Łok, łokciem.
Z łokcia bym ci wyjebał. Pierwszy z plaskacza, a później...
Nie, to zajebiste, śmieszne. Dobra.
No to jednak zajebisty jest Dawid. Jak już się dowiedziałeś, kurwa ciężko. Dobra, widzowie, ostatnie jakieś pięć minutek. Jak macie jakieś pytania do Puchacza albo do mnie po tym odcinku, można zadać. Przekażę, zadać.
Zajebałem jej ciebie i ciebie, bo to są dwie prostytutki głupie. Ej, lizałem mu dupę! On lizał mi dupę! Bo to jest rok!
O, ale mi chce się pryknąć.
Ej, co jest kurwa?
Gazuje nas!
Ej, gazuje!
Ale ty debilu, drzwi są w drugą stronę.
By my to intem bramkiem.
Już tego kurwa nie nagrywać?
Kurwa, jakiś dziwny gość wszedł tam do kibla, kurwa. Nie, nie wiemy, co z nim zrobić. Co mamy zrobić?
Item bramken?
Get real high and what's going on?